Państwo, może wy nie, ale my byliśmy przygotowani na bis. Przy okazji pozdrawiamy Stasia Majcherkiewicza, który gdzieś tam w Australii włóczy się rowerem. Proszę bardzo.
I teraz będzie specjalna dedykacja, bo wiecie, każdy rowerzysta tak jedzie, jedzie i myśli sobie, gdzie ta keja? Dlatego z pozdrowieniami również od Porębuli naszej kochanej, z którym to kilka dni temu śpiewaliśmy razem. Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka, wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość rok, 2 lata. To powiedziałbym, gdzie ta keja, przy niej ten ja. Gdzie ta koja wymarzona w snach, gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat, gdzie ta brama na szeroki świat. Gdzie ta keja, przy niej ten ja. Gdzie ta koja wymarzona w snach, w każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest, no gdzie to jest?
Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż, stare dżinsy wystrzępione, impregnuje kurz w kompasie igła zardzewiała, lecz kierunek znam, biorę wór na plecy i przed siebie gnam.
Gdzie ta keja, przy niej ten ja. Gdzie ta koja wymarzona w snach, gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat, gdzie ta brama na szeroki świat. Gdzie ta keja, przy niej ten ja. Gdzie ta koja wymarzona w snach, w każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest, no gdzie to jest?
Przeszły lata zapyziałe, rzęsą zarosta, a na przystani czółno stało. Kolorowy paw, zaokrągliły się marzenia. Wyjałowiał step, lecz dalej marzy o załodze. Ten kudłaty łeb,
gdzie ta keja, przy niej ten ja. Gdzie ta koja wymarzona w snach, gdzie te wszystkie sznurki Od tych szmat, gdzie ta brama na szeroki świat. Gdzie ta keja, przy niej ten ja. Gdzie ta goja wymarzona w snach. W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest? Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest? Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
Dziękuję Państwu bardzo. Pozdrawiamy, kłaniamy się.